Iwona Wiecorek i Patryk G. Czy jest kluczem do rozwiązania tajemnicy zniknięcia Iwony? Co wie były nastolatek? Iwona wróciła domu sam, ale nigdy nie dotarła do niego. Promenade Way. Dziewczyna zadzwoniła swoich przyjaciół, z którymi imprezowała. A T cztery cztery telefon Iwony był nieaktywny. I tutaj tutaj ślad Iwony Wiecorek odrywa się. A spekulacje i domysły zaczynają się. Co stało się z nastolatkiem? Dlaczego nie poszła do domu? Czy Iwona Wieczorek żyje? Czy powinieneś szukać nastolatka? To było wcześniej takie pytania, że badacze z Archiwum X Krakow zostały podniesione. Iwona Wiecorek i Pawel P. Czuł, co na niego czeka? Iwona Wiecorek i Pawel P. Czy to ma związek z zniknięciem Iwona Wiecierek? Nikt oficjalnie tego oficjalnie potwierdził. Ale cała sytuacja powtórzyła opinię publiczną. Jedną z nich był Pawel P. Mężczyzna wysłuchał zarzutów dotyczących zaangażowania przestępstw związanych z narkotykami. Dziennikarz śledczy, Dawid Burzacki, osiągnął pewne informacje na ten temat. Na długo przed tym wydarzeniem Pawel P. W wywiadzie dla Mikołaj Podolski, dziennikarza śledczego, ujawnił swoje lęki. Spotkaliśmy się trzy lub cztery razy. Zgodził się odpowiedzieć na moje trudne pytania. Nie chodziło o pisanie go laurów, ale o wyjaśnienie wielu wątpliwości. Do tego dnia nie wiem, dlaczego zostało to podane. Zarzuty, które Paweł usłyszał, podkreślił Mikołaj Podolski, cytowany przez Interia. Czy możliwe będzie wyjaśnienie kwestii zniknięcia Iwony Wiecoreka i możliwego udziału Pawel P? To pytanie nadal pozostaje bez odpowiedzi. Ale kolejne wątki ujawnione przez dziennikarzy zajmujących się tematem wciąż wywołują wiele emocji. Istnieje wiele wątków, ale niestety nie ma przełomu. Twoim zdaniem, sonda, czy Iwona Wiecierek zostanie rozwiązana?